Wspinaczka poza szlakiem przy bardzo złej pogodzie z dzieckiem. Tak Śnieżkę zdobywała uwieczniona na nagraniu, które zaraz Państwu pokażemy, kobieta. Paweł Popkowski jest z nami. Paweł, dlaczego tak szła?
Z tłumaczeń kobiety przekazanych nam przez Karkonoski Park Narodowy wynika, że potraktowała ona rumowisko skalne jak wyzwanie. Niestety było to wyzwanie po pierwsze drogie, bo otrzymała mandat w wysokości pięciuset złotych, a po drugie, i to chyba najważniejsze, wyzwanie bardzo niebezpieczne, ponieważ poruszała się po kamieniach, po rumowisku skalnym razem z dzieckiem poza wyznaczonymi szlakami. Dodatkowo, dodatkowo kamienie, które spadały spod nóg tych osób, one spadały wprost na drogę jubileuszową, będącą bardzo popularnym szlakiem wejściowym na Śnieżkę. Ratownicy GOPR przypominają, że te szlaki turystyczne zostały wyznaczone nie bez powodu i trzeba z nich korzystać przede wszystkim ze względu na swoje i czyjeś bezpieczeństwo.
Jest to skrajna nieodpowiedzialność, bo nie tylko niebezpieczeństwo dla samego tego turysty, który zbacza ze szlaku, tylko też dla innych. Te zbocze Śnieżki jest to teren bardzo kruchy, z pełną, dużą ilością luźnych kamieni, które osuwając się spadały na drogę jubileuszową, gdzie przebywali turyści, którzy poruszali się zgodnie z zasadami. Turyści mogą znaleźć się w terenie zagrożonym lawinami, także te szlaki nie są bez przyczyny wyznaczone, a w zimie także nie bez przyczyny zamykane.
A o wybryku tej turystki Straż Parku została poinformowana właśnie przez innych turystów, którzy widzieli całą tę sytuację i dlatego strażnicy byli w stanie dotrzeć do tej kobiety, porozmawiać z nią, pouczyć ją, że nie wolno tak robić, no i niestety ukarać ją mandatem, o którym mówiłem. A warto dodać, że to był wyjątkowo trudny rok dla GOPR-u Karkonosze, ponieważ do tej pory goprowcy odnotowali już ponad sześćset pięćdziesiąt interwencji, a rok cały czas trwa, więc można przypuszczać, że niestety tych interwencji będzie jeszcze więcej.
Paweł, a ten śnieg, który tak sypie, to już długo?
Rzeczywiście śnieg dzisiaj sypie, pogoda zmieniła się. Wydaje mi się, że tutaj chyba jest to już jest to pierwszy dzień z opadami śniegu. Być może zachęci to turystów, żeby właśnie odwiedzać Karkonosze i Śnieżkę, chociaż obecnie mogę Państwu powiedzieć, tych turystów być może ze względu na taki wczesny śnieg jeszcze tutaj nie ma.
Ale jak już się ktoś zdecyduje, to proszę się odpowiednio do takiej wyprawy przygotować, szczególnie przy takiej pogodzie. Bardzo Ci, Paweł, dziękuję. Paweł Popkowski był z nami w Dniu na Żywo T V N dwadzieścia cztery.